W Koninie w Centrum Kultury i Sztuki dobiega końca cykl warsztatów z rozwoju osobistego kobiet zatytułowany Ujawnianie siebie. To cykl spotkań kierowany do kobiet, które chcą lepiej poznać swoją osobowość, cechy swojego charakteru, by lepiej je wykorzystać w codziennym życiu.
Dotąd panie uczyły się, jak zarządzać sobą w czasie. Były warsztaty dla kobiet przedsiębiorczych, które planują założenie własnej działalności gospodarczej i chciałyby swoją pasję przekuć w biznes. Były również warsztaty poświęcone pracy ciała i oddychania w stresie. Uczymy się wizerunku, a ostatnie warsztaty poświęcone będą budowaniu dojrzałego związku, czyli tematowi asertywności w relacjach partnerskich.
Tym razem spotkanie było poświęcone wizerunkowi współczesnej kobiety pod intrygującym tytułem Kobiecość – wizerunkowe triki, które sprawią, że świat będzie twój.
Kobiecość, wizerunkowe triki, które sprawią, że świat będzie twój, to nie jest warsztat o tym, jak wyglądać ładnie. Ja uważam, że Polki świetnie się ubierają, mamy doskonałą intuicję, naprawdę umiemy i fasony, i kolory dopasować. To jest warsztat o tym, jak osiągać cele dzięki garderobie. To jest warsztat o tym, w co się ubierać, żeby budować autorytet, kompetencje, w co się ubierać, żeby czuć się kobieco, seksownie, wyjątkowo, żeby nie tracić na to pieniędzy, nie tracić czasu i mieć to naprawdę dobrze zorganizowane.
W zajęciach wzięło udział kilkanaście kobiet w różnym wieku i różnych zawodów. Wszystkie łączyło jedno – pragnienie rozwoju osobistego i chęć poznania, jak skutecznie panować nad swoim ciałem, umysłem i strojem.